Mhm. Dzień dobry, witam Państwa na sesji otwarcia ofert w przetargu nieograniczonym na realizację zadania pod nazwą Budowa bocznych dróg ulicy Barańcowej w Bieruniu, ulica Stanisława Ligonia i ulica Józefa Lompy. Zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia kwotę brutto w wysokości jeden milion sześćset sześćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset jedenaście złotych. Teraz nastąpi sesja otwarcia ofert według kolejności ich wpływu. Odczytana zostanie nazwa wykonawcy, cena ofertowa brutto, okres gwarancji i rękojmi za wady oraz termin usunięcia zgłoszonych wad.
Oferta numer jeden. Firma Z R I B Kanbud Spółka Cywilna z siedzibą w Libiążu, ulica dziewiątego Maja trzy przez osiemdziesiąt jeden.
Łączna cena ofertowa brutto milion dwieście trzynaście tysięcy osiemset dwadzieścia siedem złotych trzydzieści jeden groszy. Powtarzam, milion dwieście trzynaście tysięcy osiemset dwadzieścia siedem złotych trzydzieści jeden groszy. Okres rękojmi równy z okresem gwarancji wynosi sześćdziesiąt miesięcy. Termin usunięcia zgłoszonych wad wynosi do siedmiu dni. Ofertę numer dwa złożyła firma Filbud Spółka z o o z siedzibą w Gliwicach, ulica Sikorskiego sto piętnaście A. Łączna cena ofertowa brutto milion osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcy czterysta czternaście złotych sześćdziesiąt pięć groszy. Powtarzam, milion osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcy czterysta czternaście złotych sześćdziesiąt pięć groszy. Okres rękojmi równy z okresem gwarancji wynosi sześćdziesiąt miesięcy. Termin usunięcia zgłoszonych wad wynosi do siedmiu dni. Ofertę numer trzy złożyła firma Przedsiębiorstwo Usługowo-Handlowo-Transportowe Wikos Fresh Michał Strzelec z siedzibą ulica Adama Mickiewicza siedemdziesiąt dwa, Wygiełzów, trzydzieści dwa pięćset pięćdziesiąt jeden Babice. Łączna cena ofertowa brutto to milion trzysta trzydzieści dziewięć tysięcy osiemdziesiąt pięć złotych sześćdziesiąt sześć groszy. Powtarzam, milion trzysta trzydzieści dziewięć tysięcy osiemdziesiąt pięć złotych sześćdziesiąt sześć groszy. Okres rękojmi równy z okresem gwarancji wynosi sześćdziesiąt miesięcy. Termin usunięcia zgłoszonych wad wynosi do siedmiu dni.
Ofertę numer cztery złożyła firma Junkobud Spółka z o o, czterdzieści jeden sześćset Świętochłowice, ulica Polna trzydzieści. Łączna cena ofertowa brutto milion czterysta cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt sześć złotych i dwadzieścia jeden groszy. Powtarzam, milion czterysta cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt sześć złotych dwadzieścia jeden groszy. Okres rękojmi równy z okresem gwarancji wynosi sześćdziesiąt miesięcy. Termin usunięcia zgłoszonych wad wynosi do siedmiu dni. Ofertę numer pięć złożyła firma Przedsiębiorstwo Produkcyjno-Usługowo-Handlowo-Transportowe Handrem Wiesław Słowik z siedzibą trzydzieści dwa pięćset pięćdziesiąt dwa Płaza, ulica Role cztery. Łączna cena ofertowa brutto milion trzysta czterdzieści pięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt sześć złotych i trzydzieści groszy. Powtarzam, milion trzysta czterdzieści pięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt sześć złotych i trzydzieści groszy. Okres rękojmi równy z okresem gwarancji wynosi sześćdziesiąt miesięcy. Termin usunięcia zgłoszonych wad wynosi do siedmiu dni. Ofertę numer sześć złożyła firma Przedsiębiorstwo Robót Drogowych Grzegorz Opitek, czterdzieści jeden czterysta trzy Chełm Śląski, ulica Wołodyjowskiego trzydzieści trzy B. Łączna cena oferowana brutto milion trzysta czternaście tysięcy czterysta trzydzieści siedem złotych dwadzieścia jeden groszy. Powtarzam, milion trzysta czternaście tysięcy czterysta trzydzieści siedem złotych dwadzieścia jeden groszy. Okres rękojmi równy z okresem gwarancji wynosi sześćdziesiąt miesięcy. Termin usunięcia zgłoszonych wad wynosi do siedmiu dni.
Ofertę numer siedem złożyła firma Infrax Spółka z o o, ulica Jedlińska dziewięćdziesiąt siedem, Bojszowy. Łączna cena ofertowa brutto milion czterysta dwadzieścia tysięcy sześćset trzydzieści złotych pięćdziesiąt osiem groszy. Powtarzam, milion czterysta dwadzieścia tysięcy sześćset trzydzieści złotych pięćdziesiąt osiem groszy. Okres rękojmi równy z okresem gwarancji wynosi sześćdziesiąt miesięcy. Termin usunięcia zgłoszonych wad wynosi do siedmiu dni. Ofertę numer osiem złożyła firma Novum Stone Expert Spółka z o o Spółka Komandytowa czterdzieści pięćset sześćdziesiąt dwa Katowice, ulica Kredytowa dziewięć. Łączna cena ofertowa brutto milion dwieście dwadzieścia osiem tysięcy sześćset szesnaście złotych siedem groszy. Powtarzam, milion dwieście dwadzieścia osiem tysięcy sześćset szesnaście złotych siedem groszy. Okres rękojmi równy z okresem gwarancji wynosi sześćdziesiąt miesięcy. Termin usunięcia zgłoszonych wad wynosi do siedmiu dni. Ofertę numer dziewięć złożyła firma P P U H Libut Liberda Spółka Jawna czterdzieści jeden dwieście Sosnowiec, ulica Sucha czterdzieści osiem A. Łączna cena ofertowa brutto milion pięćset czterdzieści dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt siedem złotych pięćdziesiąt trzy groszy. Powtarzam, milion pięćset czterdzieści dziewięć tysięcy czterysta Pięćdziesiąt siedem złotych i pięćdziesiąt trzy groszy. Okres rękojmi równy z okresem gwarancji wynosi sześćdziesiąt miesięcy. Termin usunięcia zgłoszonych wad wynosi do siedmiu dni. Ofertę numer dziesięć złożyła firma J K M Spółka z o o czterdzieści trzy sto dziewięćdziesiąt Mikołów, ulica Skalna sześć przez dwanaście. Łączna cena ofertowa brutto milion czterysta pięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt trzy złote dziewięćdziesiąt trzy groszy. Powtarzam, milion czterysta pięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt trzy złote dziewięćdziesiąt trzy groszy. Okres rękojmi równy z okresem gwarancji wynosi sześćdziesiąt miesięcy. Termin usunięcia zgłoszonych wad wynosi do siedmiu dni.
Na tym kończymy część jawną. Dziękujemy za uwagę.